Hej wszystkim! Dzisiejszy odcinek powstaje we współpracy z marką Ohuhu, która wypuściła na rynek nowy produkt, który powiem Wam, że naprawdę mnie mega ekscytuje. Już to mogliście zobaczyć jakiś czas temu, dosyć dawno, kiedy wrzucili taki mały sneak peek na Instagrama i ja właśnie zripostowałam to podekscytowana, że wreszcie będziemy mogli zobaczyć tusze do wypełniania ich markerów. No i właśnie przesłali mi je, jest ich aż 24. Popatrzcie, jak pięknie wyglądają. Dzisiaj pokażę Wam na pewno, jak napełnić marker właśnie przy pomocy tego typu tuszu. Jeżeli nie ogarnęliście jeszcze, o co chodzi z tego typu produktem, to jest to dodatkowy tusz do markerów. I jeżeli skończy nam się marker, to nie musimy go wcale wyrzucać i kupować nowego, a właśnie wziąć taki produkt, no i wypełnić ponownie tym samym kolorem, jaki znajduje się w środku, do tego samego markera, który nam się skończył, no i w ten sposób możemy cieszyć się nowym markerem. Przy okazji nie kupując kolejnego. No i taka buteleczka starcza nam na naprawdę dosyć dużo wypełnień, w zależności od pojemności markera, ale o tym opowiem Wam pewnie później. Dzisiaj pewnie też stworzymy jakiś rysunek, także zachęcam Was do oglądania. No dobra. Zanim pokażę Wam, jak wypełnia się te markery, jakie są sposoby, to w trakcie też będziecie mogli zobaczyć, tak jak Wam wspominałam, moje rysowanie i do tego wykorzystam markery Ohuhu, bazując na tych, które dostałam. Tam było 24 sztuki, tak, były 24 sztuki, w tym jeden blender. No i właśnie oprócz jednego kolorku, którego nie mogłam znaleźć w swoim zbiorze, mam tutaj 23 różne kolory, także je będę wykorzystywać do stworzenia dzisiejszego rysunku. Ohuhu w tym momencie obchodzi swoje 7. urodziny i od 7 czerwca do 7 lipca są promocje na ich stronie, więc możecie sobie popatrzeć i kupić coś taniej. I skoro tak zaczęłam od tych cen, no to będę <laughs> kontynuować i powiem Wam, ile kosztuje taki pojedynczy tusz do jednego markera, znaczy do wypełniania kilka razy jednego markera. Kosztuje 4,99 dolara, ale widziałam, że na stronie kosztują one 22 zł. I w tym momencie ważną informacją jest to, że są one kompatybilne z czterema seriami: Oahu, Honolulu, Kala i Molokai. Ja mam akurat tę serię Honolulu z brushową końcówką, możecie zobaczyć je zresztą na ekranie. Oahu można wypełnić 8 razy, dlatego że mają one 2 ml. Honolulu, czyli te, które ja posiadam 5 razy, mają one 3 ml.
Kala 8 razy mają również 2 ml i Molokai 3 razy, bo są one największe, mają 5 ml. Sama buteleczka tego tuszu ma 16 ml, Copici mają, uwaga, 12 ml, więc mamy trochę więcej tuszu niż właśnie przy Copicach. No i w sumie z tego, co patrzyłam też na stronie, to Ohuhu wychodzą taniej. No nawet dosyć dużo taniej, za 12 czy 13 zł. Również jedną z tych ważniejszych informacji jest to, że tusze występują w 51 kolorach. W tym w ogóle jest blender, co mnie mega zaskoczyło, kiedy zobaczyłam taką przezroczystą buteleczkę, bo ja w sumie nigdy nie pomyślałam o tym, żeby wypełniać sobie blender, bo zazwyczaj też go nie używam, dlatego tak, wiecie, tak sobie myślę. No ale jeżeli ktoś chciałby wypełnić blender, to właśnie jest również wypełniacz do blendera. No i jest te 51 kolorów, które są najbardziej popularne, po prostu te, które ludzie najczęściej kupują. No i z tego, co ja dostałam, to w ogóle mam tutaj bardzo dużo odcieni do skóry, w sumie chyba tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, plus taki piękny różowy. No ale tak jak Wam wspominałam, ja dostałam 24, a dostępnych jest aż 51, więc dwa razy więcej. Przyjrzyjmy się może buteleczce z tuszem. Jest ona przezroczysta, przez co widać kolor, jaki znajduje się w środku. Mamy również na niej wypisane, do jakiego koloru nadaje się ten kolor, <laughs> który jest w środku. Najbardziej mi się podoba to, że tutaj na górze, na skówce jest ten kolor razem z numerkiem, no i z samą nazwą. Po boku mają na pewno użyteczną miarkę, która pozwala nam zobaczyć, ile tego tuszu wlaliśmy do markera. Jest tutaj zaznaczone 16 ml i możemy tak chyba co pół mililitra sobie zobaczyć, ile już jest wlane. I tak jak Wam wspominałam, jeżeli się Wam skończy całkowicie już ten marker, no to wiecie, ile mililitrów możecie do niego wrzucić, raczej wlać. Te buteleczki się odkręca, a w środku mają taki podłużny dozownik. I tutaj są kolorki, które dostałam, tak one się prezentują. Mamy dosyć dużo też szarości i to różnych ciepłe, zimne, jasne, ciemne. Ok, to przejdźmy może do napełniania tuszem markerów. I na pewno to, czego potrzebujemy, to jakiś ręcznik papierowy albo chusteczka, żeby nic sobie dookoła nie pobrudzić. Ja jestem zawsze ubezpieczona, bo bardzo często w Copicach mi się zdarzało, że po prostu leciał ten tusz, kiedy go napełniałam, albo mi się po prostu gdzieś wylało. Do tego pęseta, no i oczywiście marker oraz odpowiedni do niego kolor buteleczki z tuszem. Ja robię to od strony tej ściętej końcówki, bo jest ona twardsza, więc nie boję się wtedy, że rozwalę tę pędzelkową. Także łapię tak przy samym koniuszku, tam przy plastiku, pęsetą i ciągnę, aż wyciągnę końcówkę, kładę ją sobie na bok, najlepiej na jakąś chusteczkę czy papier.
I wkraplam w środek ten tusz. Najlepiej jest to nawet zrobić tak pionowo, przytrzymać i wkraplać tak co 2-3 sekundy kropelkę, żeby po prostu też nie przepełnić jakoś tego markera, żeby nam to się po prostu nie wylało. Najlepiej robić to ostrożnie. Jeżeli chcecie wypełnić cały marker, bo Wam się wypisał, mi akurat żaden z markerów Ohuhu jeszcze się do tej pory nie wypisał, a ich naprawdę często używam, to właśnie patrzycie, ile na tym boku Wam zeszło tego tuszu, żeby wiedzieć mniej więcej, czy już zmierzacie do końca. Następnie biorę z powrotem pensetę i umieszczam końcówkę na jej miejsce. No i mamy gotowe. Oczywiście nasza końcówka z kolorem jest ładnie nasycona i zostawia dużo kolorku. Kolejna metoda jest trochę prostsza, chociaż chyba dłużej zajmująca. I tutaj nie potrzebujemy pensety, jedynie coś, żeby nam zabezpieczało, czyli albo papier, <laughs> albo chusteczkę. No i do tego marker oraz tusz. I tutaj tylko zdejmujemy końcówki, no i stykamy ze sobą z końcówką markera i końcówką tuszu. Najlepiej tak w 45 stopniach, żeby nie było na wprost, tylko delikatnie pochylone. No i tak wkrapiamy, klikamy po prostu, ściskamy tą butelkę i te kropelki wchodzą nam w marker. Przez końcówkę do środka i też najlepiej to robić chwilowo, tak wiecie, żeby poczekać chwilkę, później następną kropelkę, chwilkę, następną kropelkę i wydaje mi się, że jest to właśnie dłuższa metoda, dlatego że bardzo łatwo możemy sobie to przelać, szczególnie mi się to zdarzało właśnie przy kopikach, <laughs> więc jednak wolę sobie wyjmować tę końcówkę i włożyć do środka dozownik, wtedy jakoś tak lepiej mi się wszystko wypełnia. Ale to są właśnie dwa sposoby, z których możecie skorzystać. Chciałam Wam jeszcze wspomnieć, że te tusze aktualnie są limitowane, bo no po prostu sztuk jest ograniczona ilość. W przyszłości to się na pewno zmieni, bo to po prostu jest ich taka pierwsza dostawa i nowość u nich w sklepie. Ja Wam powiem, że tak jak wspominałam na początku, naprawdę cieszę się, że takie opcje wchodzą na rynek, dlatego że to naprawdę ułatwia tutaj rysowanie, bo kiedy nam się nagle skończy tusz, to mamy go po prostu pod ręką. Nie trzeba jechać albo zamawiać przez internet i czekać kilka dni. No i też po prostu nie wyrzucamy tyle śmieci do kosza. I na moim przykładzie wygląda to tak, że jeżeli mam do jakiegoś koloru właśnie dodatkowy tusz, to częściej po niego sięgam, bo wiem, że po prostu mi się nie skończy i nawet jak mi on wyschnie, no to mogę sobie wypełnić go ponownie i mieć no tak jak nowy, działający. Więc ja jestem jak najbardziej na tak. Mam nadzieję, że Ohuhu rozszerzy swoją ofertę tych tuszy do jeszcze większej rangi tych kolorów, żeby do wszystkich były one możliwe.
No i pamiętajcie, żeby zajrzeć, zobaczyć, jakie są produkty aktualnie w promocji. No i może coś sobie tam wybierzecie. Zostawiam Wam oczywiście jakieś linki na dole w opisie. No i też skończyłam już prawie swoją ilustrację, także będziecie mogli zobaczyć, jak się ona prezentuje. Ok, w tym odcinku to już wszystko. Dajcie mi znać, czy jesteście posiadaczami markerów Ohuhu i czy planujecie kupić właśnie dodatkowe tusze. Pamiętajcie, że na ten moment są limitowane, ilość sztuk jest właśnie ograniczona u nich w sklepie, ale myślę, że z czasem to będzie już tak normalnie, wiecie, dostępne. Ja zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie pojawiają się różne zdjęcia, rysunki, relacje, a my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o 15 i soboty o 9. Także do zobaczenia i pa!